Siemanko, Kuba Stemplowski z tej strony, moim gościem dzisiaj Zioło. Siemano.
Siemano.
Jak umawialiśmy się na wywiad, to pierwsze co powiedziałeś, że im wcześniej, tym lepiej dla ciebie.
Tak jest.
To się trochę kłóci z wizerunkiem rapera, który imprezuje, śpi do 15.
Którego rapera? <laughs> Ja mam taki wizerunek.
Każdego, bo tak wiesz, tak generalnie, jeżeli ktoś jest raperem, no to tak ludzie odbierają, że śpi do 15, pije do 6 i tak to mniej więcej wygląda.
No w moim przypadku od jakiegoś już czasu tak to nie jest. No dzisiaj akurat musiałem wstać rano, bo mamy zaplanowaną na dzisiaj premierę kolejnego teledysku do Stylu Życia. Teledysk wjedzie za jakąś godzinkę, dwie, także po prostu musiałem wszystkie jeszcze rzeczy zostawione klasycznie na ostatnią chwilę dograć. To raz, dwa, od momentu, kiedy jakby zrobiliśmy z Rób Rzeczy coś poważniejszego niż tylko grafiki wrzucane do internetu, rozbudowaliśmy to, wiesz, tam o ubrania, które sprzedajemy, o jakoś bardziej zorganizowane formy muzyczne, które gdzieś tam na rynek wypuszczamy. No pracy jest jednak więcej i prawda jest taka, że praktycznie 5 dni w tygodniu mam zajęte robieniem rzeczy, tak jakby był to etat, nie?
No właśnie, jakby przeszedłeś na taki etat rapera, biznesmena trochę.
Trochę tak.
A reszta ekipy Rób Rzeczy, jak to wygląda? No oni też jakby pilnujecie tego wszystkiego razem? Robicie to tak razem na co dzień, czy
Tak, jest jakiś podział obowiązków, przy czym na tą chwilę jakby najważniejsze te funkcje logistyczno-organizacyjno-decyzyjne posiadam ja, Szpilek i Przem i to my to tak naprawdę na tą chwilę decydujemy o tym, co będzie robione, kiedy, z jakich środków i no, jesteśmy zarządem, prezesem. <laughs>
z zarządem prezesów? Z tym wizerunkiem takiego rapera kłóci mi się też to, co powiedziałeś w rozmowie z Karoliną Dobkowską z Popkillera, że miałeś iść na psychologię.
Tak.
Jak to usłyszałem, jak oglądałem ten wywiad, to wyobraziłem sobie trochę ciebie jak, no patrząc na to, wiesz, jaki rap jest twój i psychologia, to tak wyobraziłem sobie ciebie jak jeden gniewny Charlie, jak jest serial, <laughs> że w tej formie chyba byłbyś psychologiem.
Nie, no wiesz, no rozgraniczyłbym na pewno jakby te dwie sfery mojego charakteru i nieco inną bym pokazywał w momencie bycia psychologiem. Nie wiem naprawdę, jakby to wyglądało, bo już dawno te plany porzuciłem. Czemu w ogóle wybrałem ten kierunek? Zawsze interesowała mnie ludzka psychika, jakieś tam mechanizmy nią rządzące. A poza tym w gimnazjum i w liceum już mówili mi, że powinienem nim zostać, bo po prostu zawsze jakby byłem pomocny przy rozwiązywaniu cudzych problemów. Szło mi to chyba nawet łatwiej niż rozwiązywanie własnych, co jest chyba domeną psychologa.
No dobra, a tych takich właśnie celnych obserwacji psychologicznych na płycie trochę jest. To nie jest tak, że ta płyta, bo tak podchodziłem do tego na początku, mówię, pewnie mocno imprezowa, patrząc na to, co robicie jako Rób Rzeczy.
Mhm. No.
No a tych obserwacji jakichś tam społecznych rzeczywiście na płycie się trochę pojawia.
Ja w ogóle bardzo chciałbym rozgraniczyć to, co robimy w ramach Rób Rzeczy, a to, co robię solo, bo w ogóle jakby no, klimat powstawania tych kawałków, praktycznie wszystko to, przynajmniej zdecydowana większość tego, co wychodzi jako Rób Rzeczy, są to kawałki pisane na biforach, afterach, melanżach, na jakichś tam posiadówach tego czy innego rodzaju. I generalnie no nie jest to jakby klimat sprzyjający przy pisaniu kawałków refleksyjnych i tak dalej, nie? Zwłaszcza, że to jest, no raczej podchodzimy do tego, przynajmniej podchodziliśmy, tak żeby to był rap tworzony po prostu dla zajawki, dla przyjemności i tej możliwości, że możemy sobie coś napisać, od razu nagrać na mikrofonie i szybko gdzieś tam puścić do internetu. To bardziej o to chodziło niż o jakieś tam treściowe głębie. <laughs>
No ale właśnie, przez ostatnie 3 lata większość rzeczy, które gdzieś tam, w których się udzielałeś, no to były sygnowane jako Rób Rzeczy.
Mhm.
No i nie boisz się, że to jakby przesłoni trochę, no bo mówię, ja miałem na początku takie podejście, oczywiście zanim siadłem do albumu, miałem takie podejście, że przez te ostatnie 3 lata, jak słuchałem numerów od ekipy Rób Rzeczy, no to jednak spodziewałem się mocno skorbionych numerów na tej płycie.
Mhm.
I nie boisz się, że to przesłoni gdzieś?
Ja się niczego nie boję. <laughs> Nie, no właśnie tak zauważyłem sam, że zaczęło to przesłaniać faktycznie, no ale to po prostu wynikło z tego, że swoich pojedynczych numerów nie chciałem też wrzucać w takiej typowo luźnej formie do internetu, chciałem z tego złożyć coś większego, a jak już też mówiłem w wywiadzie z Karoliną, po prostu nie szło mi to, sam ten proces składania, ogarniania, miksowania, masterowania, więc te numery po prostu powstawały, ale albo nie były nagrywane, albo zostawały odłożone gdzieś na później. A jakby nie przywiązywałem aż takiej wagi w tej kwestii do numerów rubrzeczowych, nie? Stąd ich większa ilość gdzieś tam w internetach.
A przy Rób Rzeczy jeszcze zostając łokcie do góry, pisałeś o klipie swego czasu.
Tak.
Będzie ten klip?
Będzie ten klip najprawdopodobniej. <laughs> Nie no, będzie.
Najprawdopodobniej.
Wydaje mi się, że będzie. Nakręciliśmy naprawdę bardzo dużo materiału i szkoda, żeby ten materiał się zmarnował, nawet jeżeli gdzieś tam koncepcja upadnie i ten materiał będzie wykorzystany na 100%, nie? Jest typowo taki uniwersalny, może być w różnych miejscach użyty, ale wydaje mi się, że klip do łokci powstanie. Wydaje mi się, że jest to numer, który na to zasługuje, a i ujęcia są dość dobitne, no ale nie będę zdradzał na tę chwilę żadnych szczegółów, prawda?
Dobra, zanim przejdziemy jeszcze do płyty, to mam pytanie właśnie o to rozgraniczenie solowej działalności Zioła i Rób Rzeczy.
Mhm.
Czy na przykład nie myślałeś o tym, żeby jakby ze swoją muzyką, no właśnie w związku z tym rozgraniczeniem udać się do jakiegoś innego labelu? Bo to jest jakby Wydawałeś u Blaze'a, teraz wróciłeś jakby do siebie i czy na przykład nie było tak typowo pod kątem muzycznym, nie było pomysłu, żeby, nie wiem, iść do jakiegoś labelu większego, innego, czy po prostu...
Mhm. Szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba ta idea troszczenia się o wszystko samemu. Jak wiadomo, no nie wszystko... No rzuciliśmy się od razu na głęboką wodę, tak? Zarejestrowaliśmy się jako coś oficjalnego w styczniu i od razu przeszliśmy do jakiejś tam dość masowej sprzedaży dużych ilości rzeczy i wydawania płyt własnym sumptem, nie mając jakby jakiegoś doświadczenia z tym wcześniej, nie? Bo zawsze składałem te wszystkie, że albo się czymś nie zajmowałem wcale, albo oddawałem to do zrobienia komuś, a po prostu no okazało się, że jednak większość z tych rzeczy, które robiono za mnie, jesteśmy w stanie ogarnąć jakoś tam sami, co jest też jakby powodem dodatkowej zajawki płynącej z tego, więc bardzo podoba mi się robienie tego własnym sumptem, aczkolwiek nie wykluczam, że jeżeli, nie wiem, powstałaby taka koncepcja, mógłbym wydać również coś w innej wytwórni, bo raz, że to nowe doświadczenie, dwa, jakiś tam nowy, nie wiem, kanał dojścia do ludzi, którzy wcześniej nie mieli styczności z moją muzyką, ale no nie sądzę, żebym całkowicie porzucił ideę wydawania swojej muzyki własnym sumptem, nie? Tego się będę trzymał na pewno, ewentualnie, tak jak mówię, mogę to przeplatać jakimiś tam występami, wypuszczeniami rzeczy gdzie indziej, nie?
Dobra, a reszta ekipy Rób Rzeczy? Jak już trzymamy się tego tematu, to jeszcze chwilę zostańmy.
Mhm. Co z nimi?
Co z nimi właśnie? To ja pytam, co z nimi. Jakby to są tylko te luźne numery, luźne projekty, jakieś mixtape'y, czy jakby każdy z nich gdzieś coś...
Gdyby wszystkie te numery, które robimy wspólnie, także w takiej formie, że na przykład solówki każdego z nas, to tych numerów byłoby naprawdę, byłaby spora dwucyfrowa liczba i kwestia teraz jest taka, w jaki sposób to podzielić i w jakiej formie wypuszczać do słuchaczy, nie? Bo tych kawałków każdy z nas ma nagranych bardzo dużą ilość i tych kawałków nagranych wspólnie, i tych solowo, więc też kwestia jakby, to wszystko leży w gestii chłopaków, co oni zrobią z tymi solówkami, natomiast nasze wspólne rzeczy na pewno będziemy sukcesywnie w tej czy innej formie wypuszczać. Na pewno będziemy kontynuować tą formę rzeczy, czyli trzy numery w ciągu jednego tygodnia co jakiś czas, bo tych numerów też mamy zgromadzonych dość sporo. A poza tym, no nie wiem, no czas pokaże, nie? No też wiadomo, chłopaki muszą zdecydować, co chcą zrobić ze swoimi numerami solowymi. Teraz też jesteśmy przywaleni pracą, więc nie mamy czasu na jakby takie gruntowne planowanie wydawnicze.
Dobra, a przechodząc do płyty. Siema, hip-hop, cokolwiek, co, tak?
Mhm. Tak.
No. Sam jak rozmawialiśmy 3 lata temu, to zawsze to powiedziałeś, że chciałeś, jak nazywałeś płytę hip-hop, to chciałeś, żeby tytuł był jak najprostszy i nie przesłaniał treści.
Mhm.
I mam wrażenie, że teraz też jakby nie skupiałeś się mocno nad tymi tytułami.
No, nie skupiałem się nad cokolwiek. <laughs> No kurde, wiesz co, ten tytuł tak naprawdę oznacza to, bo można go rozumieć też jako jakieś tam, nie wiem, olewcze podejście do pewnych rzeczy, ale bardziej chodziło mi tu o cokolwiek, czyli jakby brak jakby odgórnie narzuconego konceptu na płytę, bo jest to po prostu zbiór moich ulubionych numerów nagranych w okresie 3 lat, nie? Czyli nie było tu jakby moim celem zachowanie nie wiadomo jakiej spójności, zrobienie albumu konceptualnego i przez to ma to formę taką, no delikatnie składankową, nie? Co nie jest moim zdaniem żadną wadą czy czymś w tym rodzaju, no ale no cokolwiek, nie? Czyli po prostu numery o każdej tematyce w różnych klimatach powstałe na przestrzeni 3 lat, czyli no patrząc przez pryzmat mojego rozwoju osobistego jest to długi okres i kawałki no jakby w moich uszach przynajmniej różnią się od siebie trochę, nie? W zależności od tego, kiedy powstawały.
Trochę się różnią, ale mimo wszystko jakąś tam spójność można wyłapać.
No to dobrze.
Z tym, że właśnie, bo sam napisałeś u siebie, że jakby to są numery, które gdzieś tam nie wejdą na co, plus do tego no, tytuł cokolwiek sugeruje, że ludzie mogą spodziewać się odrzutów, no.
Mhm. Że odrzuty. Nie, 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 bynajmniej nie były to odrzuty. Jeżeli coś nie wchodziło na co, to tylko z uwagi na fakt, że do co podchodzę właśnie bardziej od tej strony konceptualnej i tam te numery chcę po prostu, żeby do siebie pasowały. I jeżeli coś na co nie weszło, <laughs> to dlatego, że nie dlatego, że było słabsze od reszty, tylko po prostu odbiegało w inny sposób, bo ja słabych numerów kurwa nie piszę.
No dobra, ale generalnie wyszło tak, że cokolwiek 2 tygodnie od momentu, kiedy puścili informację, do momentu, kiedy jakby była oficjalna premiera.
Mhm. Mhm.
No tak dość szybko, no właśnie tak szybko, tak wiesz, wrzuciłeś po prostu.
Nie w moim stylu.
To było, nie wiem, siadłeś do numerów, przejrzałeś sobie numery na dysku i mówisz, o kurwa, można zrobić płytę z tego, czy jednak, nie wiem, dojrzewałeś do tego motywu?
Tak, było coś takiego w bodajże marcu, gdzie skatalogowałem sobie wszystkie te numery, które miałem skończone w tym czy innym stopniu. Zrobiłem sobie taki sprytny plik w arkuszu kalkulacyjnym i tam rozważałem po prostu, co wchodzi na co, co na co nie wchodzi, nie? Poznaczałem sobie tam elegancko, co w jakim stopniu jest skończone.
Nawet wrzucałeś chyba screen na fanpage.
Tak, nawet wrzucałem screen na fanpage, tak, <laughs> tak było. Jakie było pytanie?
No właśnie, czy było tak, że 2 tygodnie przed premierą płyty, czyli w dzień przed ogłoszeniem, powiedzmy, tego, że będzie płyta cokolwiek, siedziałeś przed kompem i o kurwa, można z tego zrobić płytę, wydam ją.
<laughs> Nie, po prostu od razu w momencie, kiedy zdecydowałem, jakie kawałki na to wchodzą, przystąpiłem bezpośrednio do nagrywania brakujących zwrotek, miksowania, tudzież odzyskiwania wokali z miejsc, w których kawałki nagrywałem i po prostu chciałem to puścić jak najszybciej, no bo no szczerze powiem ci, że miałem dosyć tego, że wiesz, 3 lata jakby nie wydałem żadnego pełnego materiału, nie?
A, czyli w marcu już.
Który można by nazwać epką czy LP, nie licząc Twin Peaks. Chociaż tak patrząc z perspektywy marca, to Twin Peaks jeszcze nie było na to i wciąż jest epka i to instrumentalna, więc no nie będzie, że się nie liczy.
No bardzo chciałem po prostu swój jakiś materiał rapowy w końcu pokazać ludziom. No, miałem kilka terminów dotyczących co wcześniej w głowie, wszystkie te terminy, wiadomo, co się z nimi stało. Więc po prostu miałem jakieś tam wewnętrzne parcie, żeby to zrobić.
Wspomniałeś o epce Twin Peaks.
Mhm.
Ona jest dodawana w pakietach, można kupić na Rób Rzeczy.
Można kupić w pakietach po niższej cenie, ale nie jest dodawana jako gratis.
No na tej zasadzie, że można kupić w pakietach.
Można też ją kupić osobno, jako pojedyncza płyta.
Hip-hop też jest dodawany, jakby jest pakiet, a Siema nie ma.
Tak, zrobiliśmy reedycję.
Czemu?
A Siema nie ma. Wiesz co, prawda jest taka, że o hip-hop pytały nas po prostu pewne sklepy, nie? I jakby przy okazji tłoczenia sztuk dla nich zrobiliśmy też takie, które będziemy sprzedawać u siebie na sklepie. Natomiast o Siemę też pyta dość sporo osób i niewykluczone, że również zrobimy reedycję, możliwe, że nawet jeszcze w tym roku. Nawet rozmawialiśmy o tym niedawno, ale no nie będę wszystkich kart na stół wykładał.
Może taki pakiet Siema, hip-hop i cokolwiek wtedy.
Na pewno coś takiego powstanie, jeżeli zrobimy Siemę.
Dobra, dzisiaj, tak jak mówiłeś na początku naszej rozmowy, światło dzienne ma ujrzeć klip do numeru Styl Życia. Pewnie już ujrzał, jak to widzicie.
Mhm.
Do tego były Bzdury.
Tak?
Co jeszcze w tym temacie, jeśli chodzi o klipy?
GTA.
GTA, rzeczywiście, przepraszam, bo zapomniałem. No a oprócz tego będzie coś robione?
Czy będzie czwarty klip?
Tak, czy będzie czwarty klip, czy...
Niewykluczone, wiesz, bo jak już rozmawialiśmy przed tą oficjalną częścią wywiadu, mamy nowego człowieka, Jędrzeja Zatora, którego propsuję zawsze. Jest naszym etatowym videomakerem i jakby współpraca z nim pozwala nam na robienie większej ilości tych klipów i tego typu rzeczy. Przy czym no nie wiem, czy będziemy chcieli robić czwarty teledysk do płyty Cokolwiek, bo tak naprawdę płytę Co chciałbym wypuścić, możliwe, że jeszcze w tym roku. No ja bardzo chciałbym wypuścić jeszcze w tym roku, bo ogólnie tego materiału, który na kolejnego materiału, który nie wyjdzie na co, bo jest jeszcze nowszy, też już trochę mi się zaczyna zbierać, więc no chciałbym teraz po prostu zmienić mój tryb pracy, nie? Z tego, który sobie miałem przez ostatnie 3 lata i wydawać teraz tych rzeczy na masę.
No dobra, a powiedz mi tak, bo w ogóle te klipy, jakby to, co też rozmawialiśmy, Jędrzej Zator jest trochę obok, jeśli chodzi o <clears throat> działania rapowe jakby i troszkę inne podejście do klipów prezentuje.
Mhm. Tak. No troszkę inne, no też mówiłem o tym Karolinie, to jest kwestia tego, że po prostu wcześniej Jędrek nie zajmował się produkcją klipów hip-hopowych, które jak wiadomo często narzucają jakieś tam powtarzające się schematy, nie? Typu, wiesz, 20 ziomków za ławką, machanie rękami i tego typu rzeczy. A Jędrzej podchodzi do tego zupełnie od innej strony, bo wcześniej doświadczenie miał tylko z filmami fabularnymi, tudzież użytkowymi, no w każdym razie nie robił typowo klipów wcześniej, nie? Więc miał świeże podejście do tego, co wydaje mi się, że <clears throat> widać w bzdurach, a tym bardziej w stylu życia, który wychodzi już dzisiaj.
Dobra, a odsłuch albumu?
Odsłuch albumu, a kiedy ten wywiad wychodzi?
Na necie kiedy? No nie wiem, dzisiaj jest, zakładamy, że rozmawiamy, dzisiaj jest 10, tak, 10 września.
10.
Kiedy można się spodziewać odsłuchu?
Niedługo, kwestia 2 dni podejrzewam od dzisiaj.
Aha, czyli podejrzewam, że jeżeli to będziecie oglądać, to bardzo możliwe, że odsłuch już jest. Karolina pytała cię też o to, czy nie myślałeś o tym, żeby zamiast dwóch bitów gościnnych dobrać swoje dwa bity i wrzucić je na płytę, a ja zapytam trochę odwrotnie.
Mhm.
Czy nie myślałeś na przykład o tym, żeby skupić się na rapowaniu, a zostawić bity?
Zdecydowanie o tym myślałem, myślę o tym bardzo często, bo bardzo lubię rapować na nie swoich bitach, bo do rapowania na swoich jestem przyzwyczajony i jest to po prostu dla mnie coś świeżego wziąć bit od kogoś, zwłaszcza że no są ludzie, którzy po prostu robią... Ja lubię rapować tak naprawdę na każdym typie bitów, nie? I jakichś tam truskulowych nowojorczykach, typowo klasycznych i na cykaczu z południa coś sobie porapować a robię bity <clears throat> dość specyficzne, jak tam wiele osób zauważa, ale niektórych klimatów się po prostu nie chwytam, więc i po prostu biorę bity często od tych producentów, którzy robią coś zupełnie innego niż ja, nie? Żeby się sprawdzić w innym klimacie. Poza tym mam nadzieję, że dojdzie do skutku jakaś większa współpraca z Rau, człowiekiem orkiestrą, bo on z kolei robi bity może niepodobne do moich, ale też jakoś tam szczególnie nieodbiegające, nie? Bo też łapie się tej brudnej elektroniki i tak dalej, ale jego bity naprawdę bardzo, bardzo mi siedzą, wszystko co produkuje jest bangerem i no liczę na to, że między nami wyniknie jakaś większa współpraca.
No tak, człowiek orkiestra zdecydowanie na propsie, a te bity właśnie, które jakby nie dla siebie robisz, tylko dla kogoś.
Mhm.
Coś więcej będziesz, bo był u Knapa, u Kękę, to są już takie postaci na scenie rozpoznawalne.
Mhm.
Pytanie właśnie, czy jakby te bity gdzieś też dalej wysyłasz, czy to jest tak po prostu, że nie wiem, no z Knapem jakby wydaje mi się, że naturalnie pewnie gdzieś przy okazji nawet usłyszał bit i nagrał na nim.
Mhm. Tak, no. Daję bity na pewno ludziom, których po prostu poznałem osobiście, spędzamy ze sobą jakoś tam więcej czasu niż raz na 100 lat na koncercie, czyli no tak naprawdę całej tej młodej ekipie Alkopoligami, z nimi się tam dobrze jakoś skumałem, a oprócz tego grono raperów, którym daję bity, jest bardzo, bardzo wąskie. Nie wiem, z czego to wynika, bo tak naprawdę bardzo lubię polski rap i wiele płyt cenię, ale kurde, nie wiem, nawet nie zastanawiałem się nad tym, skąd wynika ta mała jakby ilość kooperacji mojej z raperami. No nie wiem. <laughs>
Czyli kwestia przemyślenia. No właśnie, na tej płycie, bo wspomnieliśmy Knapa, Knap pojawił się na Cokolwiek, no Leh pojawił się, Mada, ekipa Rób Rzeczy.
Mhm. Mhm.
Co będzie na co?
Nie mogę tego zdradzić.
A Jeżozwierz, o którym wspominałeś kiedyś?
To mogę zdradzić.
No.
No tak, będzie Jeżozwierz.
Będzie Jeżozwierz, no dobra, czyli to jest...
<laughs> Będzie Jeżozwierz. Dobra, to już jest coś, co nie wiem, czy ja o tym gdzieś palnąłem osobiście, czy nie. W każdym razie już któraś osoba mnie o to pyta, także to już chyba jest rzecz, która jest rzeczą wiadomą. Więc no tak, będzie Jeżozwierz.
Tak. Gdzieś było pisane, że będzie Jeżozwierz i Knabi. Właśnie chciałem dopytać o tego Jeżozwierza. Knab, jeżeli był na tym albumie, to na następnym też będzie?
Możliwe.
Aha, no dobra. Coś więcej możesz zdradzić?
Nie.
A jeśli chodzi o bity?
Bity na pewno zdecydowana większość będzie moich. Mogę zdradzić na pewno, że będzie można usłyszeć jeden beat Soul Dramatica.
O, dobra.
Zawsze chciałem nawinąć na bicie Soul Dramatica i nawinę sobie na bicie Soul Dramatica.
Dobra, jeszcze mam pytanie, które tutaj u mnie na stronie zadawał Eryk i to jest dość słuszne, zresztą wspominałeś o młodej ekipie Alkopoligami.
Mhm.
Jakiś projekt z nimi, taki większy, nie luźne numery, no bo przewijacie się w różnych konfiguracjach, że tak powiem, na tych numerach. No i właśnie, pytanie, czy to zaowocuje jakimś większym projektem.
Nie wykluczam tego. Nie rozmawialiśmy jeszcze o konkretach w żaden sposób, ale też prawda jest taka, że no, w tym roku nie miałbym tak naprawdę czasu na tego typu manewry. Chociaż nie, wiesz co, z Emilem G planowaliśmy zrobić szybki mixtape w momencie, kiedy kupił sobie sprzęt do domu i pełni zajawki postanowiliśmy, że jadę tam do Warszawy, kurwa, piszemy mnóstwo kawałków, wydajemy, podbijamy świat, no ale skończyło się po prostu na kilku jakichś tam wspólnych numerach, ale no wciąż nie wykluczam jakichś tam większych kooperacji. Coś jeszcze miałem powiedzieć, ale zapomniałem. No, w każdym razie, no póki co skupiam się na tych rozpoczętych solowych rzeczach, nie? I jakby od przyszłego początku przyszłego roku będę mógł sobie myśleć o jakichś tam innych wariactwach.
Dobra, czyli powiedz mi jeszcze tak, cokolwiek jakby teraz ten klip dzisiaj wychodzi, nie wiadomo, tak jak powiedziałeś, nie wiadomo, czy będzie jakiś kolejny i skupiasz się już typowo na promocji i na działaniach związanych z płytą, co? Czy jeszcze będziesz jakby, nie wiem, koncertował teraz cokolwiek?
Tak, od połowy września, tam w dni powszednie zaczynam sobie nagrywanie materiału na co, bo będę go nagrywał w studiu Pumexa w Grasshopperze. No i tak, no i w międzyczasie będę koncertował i robił te wszystkie zwykłe raperskie rzeczy. <laughs>
Dobra, czyli w tym roku możemy się spodziewać co? Wiem, że nie lubisz pytań o terminy, ale...
Wydaje mi się, że tak. No, nie lubię, bo zawsze te odpowiedzi, wiesz, jakby nie mają za dużo wspólnego z rzeczywistością, ale wydaje mi się, że teraz mój tryb pracy się zmienił i teraz już będzie git.
Dobra, na koniec zapytam o rzecz, którą też dopytywali ludzie na stronie. O co chodzi z Guziorem i zaczepkami? Będzie beef?
Kurwa, prawda jest taka, że ja tak do końca nie wiem, o co chodzi z Guziorem, bo Guzior, wiesz, nigdy nie był jakimś tam moim bliższym ziomeczkiem, no ale wiadomo, zbijaliśmy sobie piątki na imprezach, piliśmy wódkę i wszystkie te zwykłe raperskie rzeczy.
<laughs> Obowiązki rapera.
<laughs> Tak, dokładnie. A od jakiegoś czasu Guzior mi, kurwa, nie wiem, no strzela jakieś docinki w internecie, co jest w ogóle, wiesz, no poziomem chodnikowym. Cały czas odniosłem wrażenie, że próbuje mnie sprowokować, co nawet mu się trochę udało i jako odpowiedź na moją prowokację wypierdolił jakąś wssaną z chuja prywatę. Nie wiem, czy żeby jeszcze bardziej mnie prowokować, czy w jakim celu, no ale nie podoba mi się generalnie to podejście, bo wydaje mi się, że takie rzeczy między nami jako osobami publicznymi powinny zostać załatwiane, nie wiem, kawałkami, nie? Od tego jest instytucja beefu, żeby jakby to się to tam toczyło, a nie te kurwa klasyczne, wiesz, zaczepki internetowe w stylu, no, klasyczne zaczepki internetowe, nie? Nie wiem, dla mnie to jest bardzo słabe i nie zamierzam na tym poziomie internetowym tego kontynuować, chyba że no skończy mi się cierpliwość.
A na poziomie muzycznym?
A na poziomie muzycznym, no to no nie wiem, niech napisze na mnie kawałek.
Na tej zasadzie. Dobra, ja w przyszłym tygodniu widzę się z Guziorem, więc jakby zapytam z drugiej strony.
Zapytaj, zapytaj.
Tak, i zapytam też, czy muzycznie to będzie się jakoś rozwijało. No dobra, a kończąc, cokolwiek można znaleźć na róbrzeczy.pl, tak? Dobrze pamiętam stronę?
Tak jest.
Czyli róbrzeczy.pl. No i sprawdźcie klip, który dzisiaj wychodzi, tak.
Aha, ta.
Albo już wyszedł, jak to oglądacie. A ja dziękuję serdecznie za wywiad.
Dzięki.
Mam nadzieję, że podobał Ci się wywiad. Jeżeli tak, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco.